Witajcie. Dzisiaj zakupy, ale zanim zakupy, to zerknijmy, co mamy w planach na ten tydzień. W tym tygodniu nie będzie nic skomplikowanego, nic wydziwianego, żadnych nowych przepisów. Wczoraj zrobiłam rosół i naleśniki i część tego rosołu będziemy jeść dzisiaj, a część zawekuję i w czwartek będzie z tego rosołu zupa pomidorowa. We wtorek będą zapiekanki z serkiem wiejskim. To są zapiekanki z przepisu Ani Bardowskiej. Naprawdę są to smaczne zapiekanki, chyba najlepsze jakie jadłam. Bardzo dużo takiego smacznego farszu mm, pieczarkowego. I e, zrobię ich od razu więcej i je zamrożę i będziemy je jeść również w piątek. W środę, jako że jest to dzień postny, kupiliśmy troszkę śledzików i przygotuję takie łazanki z makiem. Mak mam zamrożony, u mnie się często przygotowywało coś takiego właśnie w domu w dni postne. Czwartek, tak jak już mówiłam, zupa pomidorowa. Piątek zapiekanki, które będę robiła we wtorek. I w sobotę kotlety mielone, ziemniaczki i mizeria. Tych kotletów zrobię od razu więcej, także starczy nam na sobotę i na niedzielę. I również kupiliśmy porcję rosołową, abym mogła w niedzielę wieczorem przygotować rosół lub bulion na kolejny tydzień. Dzisiejsze zakupy robiliśmy w Lidlu i zapłaciliśmy trzysta osiemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Duże opakowanie płatków em, kukurydzianych. Myślę, że największe opakowanie, jakie jest, możecie właśnie dostać w Lidlu. E, pasata pomidorowa Mutti, ta chyba najlepsza pasata mm, będzie do zupy pomidorowej. Rybka, e, taka krajanka z brzoskwiniami i z żurawiną. My tego wcześniej nie braliśmy. I dwa opakowania śledzika w sosie śmietanowym. Drugie było pięćdziesiąt procent taniej. E, dwa razy mozzarella do zapiekanek. Kawa. E, ja Wam w zeszłym tygodniu pokazywałam kawę Prima. Wzięłam ją na spróbowanie, była bardzo tania i w sumie to żałuję, że ją wzięłam, bo szczerze mówiąc jest no, dosyć słabej jakości. Także wzięłam dzisiaj tą Kimbo, ona kosztowała sześćdziesiąt pięć złotych za kilogramowe opakowanie, ale Kimbo to jest bardzo dobra kawa, ja nawet stąd czuję jej aromat, e, także no, tamtą też zużyjemy, ale myślę, że sobie pomieszamy troszkę z tą, żeby to było e, przyjemniejsze w, do picia. Dwie herbaty, nie było tej mojej czarnej Earl Grey, dlatego wzięłam tą Frosty Afternoon i tutaj Earl Grey z mandarynką. Mam nadzieję, że będzie dobra. Te herbaty są bardzo aromatyczne i kosztują około dziewięć złotych za dwadzieścia pięć saszetek. I ser cheddar żółty na kanapki.
Dalej. E, tutaj mamy mm, wędlinkę, tą z Peacock Pure i porcję rosołową. Porcje rosołowe były po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, więc to mm, takie opakowanie wyszło chyba około trzech złotych. Dwa razy ten pasztet, jeden z jeleniem, drugi z królikiem. My go bardzo często w sumie bierzemy. Dużo jogurtów, trochę fantazji, trochę serków wiejskich, trochę tych z Pilosa, trochę tych z Cota. Jogurt często jest takim, jak się otwiera lodówkę, jak chcemy coś na szybko, to bierzemy jogurt, tak samo nasz synek, także jogurtów musi być sporo. Do herbatki cytrynka i do herbatki imbir. Pieczareczki do zapiekanek, ogórek bio do mizerii. I tutaj mamy jeszcze paprykę do kanapek, jabłka, banany, gruszki, e, takie długie właśnie bagietki do zapiekanek, e, roszponka. Wzięłam tą minus pięćdziesiąt procent taniej, bo ona dosyć fajnie wyglądała. E, po prostu trzeba ją wyciągnąć do szklanego pojemnika, przełożyć ręcznikiem papierowym i będzie jeszcze długo można ją jeść. Dwie bagietki czosnkowe do jakiejś sałatki na przykład. E, dużo bułeczek. E, tutaj te ciasteczka cantuccini do kawy włoskie. Mam dwa opakowania. One pewnie są takie same, tylko po prostu różnią się jakby szatą graficzną. Fajne są do kawy, do, mm, jako taki słodki dodatek i ich też się dużo nie zje. Tutaj cola, mango suszone, chipsy jabłkowe. Zauważyłam, że w Lidlu są takie fajne bajgle. Wcześniej ich nie widziałam, także myślę, że w opcji śniadaniowej, takiej z sałatką jakąś, z jajeczkiem, będzie to fajna sprawa. Te cukierki ja bardzo je lubię, te tofi. Tutaj mamy chusteczki wodne. Trzy opakowania były w promocji. My do, dla dzieci używamy tylko tych wodnych. Baterie, kostki toaletowe również były w promocji, ja tylko tych używam. I kapsułki do zmywarki, te uważam, że są całkiem dobre, wychodzą fajnie, bo około siedemdziesięciu chyba czterech groszy za sztukę, więc je biorę zawsze. I to by było na tyle. Jak widać, całkiem małe zakupy. Jak widać, też nie ma wody, a to dlatego, że SodaStream już idzie przesyłką, kurierem chyba do mnie. Także będziemy testować i sprawdzimy, czy to rozwiązanie u nas zda egzamin. U nas jest tak, że jak w jednym tygodniu są takie zakupy większe, no to w drugim są mniejsze. Więc dzisiaj te mniejsze zakupy, bo tak naprawdę potrzebujemy tylko tych rzeczy takich na świeżo, typu warzywa, owoce, jogurty. Natomiast te takie suche rzeczy w większości już mamy, tak samo rzeczy na obiady. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam się w ogóle takie filmiki podobają, czy dalej nagrywać i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!